Siemanko, z tej strony Totalizator Życia. Dzisiaj porozmawiamy, dlaczego motocykliści wciąż nie jeżdżą w airbagach. Zapraszam do odcinka. Motocykliści mają kaski, rękawice, czasami buty, czasami dobrą kurtkę, niektórzy dokładają protektory pleców, inni wybierają kewlarowe dżinsy, ale jest jeden element ochrony, który działa jak w filmie science fiction. Potrafi ochronić najcenniejsze części ciała, a mimo to prawie nikt go nie używa. Motocyklowy airbag. Technologia dostępna w sklepach od lat, przetestowana na torach, opisywana w raportach wypadków, a jednak w ruchu ulicznym prawie niewidoczna. Dlaczego? Dzisiaj poruszymy tą kwestię i to są moje odczucia, dlaczego motocykliści nie używają. Jeżeli macie swoje jakieś yy, odczucia, napiszcie je w komentarzu. Zacznijmy od tego, skąd to się w ogóle wzięło. Krótka historia. Choć wielu myśli, że to nowość wymyślona pod MotoGP, pierwsze prototypy motocyklowych airbagów pojawiły się już w latach dziewięćdziesiątych. Najpierw jako proste systemy mechaniczne, czyli linka przyczepiona do motocykla, a po zderzeniu inicjacja gazu. Dopiero później przyszła elektronika, czujniki przyspieszenia, żyroskopy, algorytmy mierzące zmiany ruchu i to w milisekundach. Tor zrobił swoje. W MotoGP airbagi stały się obowiązkowe. Zawodnicy zaczęli wychodzić z dzwonów, które jeszcze dekadę wcześniej oznaczały połamanie żeber, uszkodzone organy i przerwaną karierę. Ale wyścig to wyścig, a zwykły motocyklista ma inną rzeczywistość. Dlaczego to nie przeszło na ulicę? Na papierze powinno. W końcu na ulicy jest więcej nieprzewidywalności, więcej samochodów, więcej wymuszeń i więcej głupoty. W praktyce jednak droga rządzi się innymi prawami. Największą rolę gra tutaj wygląd i rytuał jazdy. Motocykl kojarzy się z wolnością, minimalizmem, brakiem kabiny, brakiem pasów. Zakładasz kask, kurtkę, rękawice i jedziesz. Airbag wprowadza dodatkowy etap. Trzeba go założyć, zapiąć, albo podpiąć, albo włączyć. Dla jednych to drobnostka, dla większości już za dużo. Do tego dochodzą upały. Wiele motocyklistów latem i tak rzuca warstwy, zamienia tekstylia na t-shirty i czasami niektórzy klapki, bo jadę tylko na lody. Jeśli ktoś nie chce założyć rękawic, tak ma założyć w ogóle na siebie airbag. Brak presji społecznej, czyli niewidzialny element. W świecie bezpieczeństwa działa prosty mechanizm. Ludzie robią to, co widzą u innych. Kask stał się standardem, bo wszyscy go mają. Pasy w samochodzie też. Kamizelka z airbagiem nie osiągnęła tej masy krytycznej. W grupie motocyklistów rzadko ktoś rzuci pytaniem: ej, gdzie twój airbag? Nie ma wstydu, nie ma oceny, nie ma presji. Airbag nie daje prestiżu. Nie buduje twojego ego, nie zwiększa szacunku na przystanku pod Żabką. Jest neutralny, a neutralność zabija adaptację. Problem świadomości, czyli czego nie widać, tego nie ma. Motocyklista widzi ochraniacze, widzi kask, widzi kombinezon. Airbag działa tylko wtedy, kiedy wszystko idzie źle. Kiedy coś uderza w klatkę, kiedy żebra pękają jak zapałki, kiedy narządy przesuwają się milimetry w stronę kręgosłupa. To jest niewidzialny rodzaj ochrony. Działa w minisekundzie, ale przez całe życie może nigdy nie zadziałać i tu pojawia się psychologia.
Ludzie nie kupują rzeczy na wypadek, tylko rzeczy na co dzień. Airbag jest typowo na wypadek. Mechanizm myślowy motocyklistów. Każdy motocyklista ma w sobie jedną cechę, minimalne poczucie wyjątkowości, czyli mnie to nie dotyczy, ja jeżdżę ostrożnie, ja mam refleks, ja to przewiduję. Do tego dochodzi kultura wolności i odrobina ryzyka, która jest wpisana w jazdę. Te cechy sprawiają, że dyskusja o bezpieczeństwie jest jak rozmowa o ubezpieczeniu na życie. Ludzie nie lubią jej prowadzić, bo dotyka tematu kruchości. Dopiero po wypadku temat nagle staje się oczywisty. Dlaczego nikt o tym nie mówi? Najprościej, bo nie ma kto. Szkoły jazdy nie uczą o airbagach, media skupiają się na liczbie wypadków, a nie na rozwiązaniach. Sprzedawcy wolą sprzedawać kaski i rękawice, bo te schodzą codziennie. Influencerzy motocyklowi używają airbagów głównie wtedy, kiedy sponsor zapłaci za odcinek, a zwykli motocykliści widzą na drodze to, co widzą codziennie, czyli kurtki, kaski, czasami dżinsy, zero airbagów, zero rozmowy. Co taki Kowalski widzi najczęściej, jak widzi motocyklistę? Ło, ale ma super strój, ło, ale ma fajne buty, ło, jaki fajny motocykl, ło, ale fajne rękawiczki. Przecież airbag jest tak naprawdę w tych kurtkach niewidocznych, to jak on ma powiedzieć, ło, ale ten motocyklista ma super airbag. Największa ironia. Ironia polega na tym, że statystyki z toru i badań wskazują, że airbag chroni te części ciała, które żaden protektor nie ogarnia. Klatkę piersiową, szyję, kręgi, narządy miękkie, czyli te elementy, które najczęściej odpowiadają za poważne obrażenia i zgony. Motocyklista z otarciami żyje, motocyklista z rozszerzeniem nerek, uszkodzoną aortą czy powikłaniami oddechowymi już niekoniecznie. Auta mają pasy i poduszki. Motocyklistów chroni tak naprawdę tylko powietrze i ewentualnie airbag, którego większość nie nosi. Motocykl to specyficzny sport. Tu bezpieczeństwo bardzo często przegrywa z komfortem. Kierowcy samochodów nigdy nie zdejmą pasów, bo ich nie czują. Motocyklista poczuje każdą warstwę, każdy zamek, każde dwieście gram więcej. I tak jak rękawice w upał są dla wielu przesadą, tak airbag kojarzy się z jeszcze większym obciążeniem. Nie chodzi o technologię, chodzi o to, że ludzie wolą wygodę dziś niż bezpieczeństwo jutro. Ja jeżdżę w całym stroju, nie, nigdy nie ściągam w lato rękawiczek. Wolę, żeby było mi gorąco, ale mieć pewność, że mam większe bezpieczeństwo, niż ściągnąć rękawiczki, a jutro mieć rabki jak kura, niż prawdziwe ręce. Brak marketingu od właściwej strony. Kto promuje airbagi? Głównie producenci. Kto nie promuje? Szkoły jazdy, instruktorzy, egzaminatorzy, youtuberzy motocyklowi, media mainstreamowe. I w tym jest problem. Prawdziwa zmiana społeczeństwa nie powstaje od strony firm, tylko od strony otoczenia. Kask przeszedł tę drogę, rękawice też, airbag jej jeszcze nawet porządnie nie zaczął. Tu jest największy problem właśnie tego airbaga.
Nikt o tym nie mówi. Niech rzuci ktoś pierwszy kamieniem, który w szkole motocyklowej dostał tak naprawdę coś, się dowiedział o airbagu. Ja jak chodziłem do szkoły motocyklowej, dostałem kask używany i najlepiej mieć rękawiczki i buty. Tyle na egzaminie potrzebujesz tak naprawdę. Nikt nie mówi, że musisz mieć kurtkę super, nikt nie mówi, że musisz mieć spodnie jakieś lepsze. Tak naprawdę wystarczą ci buty byle jakie za kostkę, rękawiczki i kask. I tyle jest wymagane na egzaminie. No wiadomo, szkole jazdy się o to nie doczepiają w większości, a w, yy, a w egzaminie musisz mieć ochraniacze na ręce i nogi. I tak możesz wyjechać w miasto. Naprawdę kiedyś byłem w takiej firmie, która sprzedaje różne stroje motocyklowe, no w sklepie byłem i tak naprawdę powiedział mi jedną ciekawą rzecz osoba, która tam pracuje. Większość przyjeżdża tu po kombinezony dopiero po wypadku, jak coś się poważniejszego stało, bo jeżeli nic się nie stało, to jeżdżą tak cały czas. Dopiero jak jest tragedia, to jest reakcja człowieka. I jeszcze jeden mit. Jak uderzę, to i tak jestem trup. Jest w środowisku mit, że przy poważnym wypadku i tak nie ma znaczenia, co masz na sobie. To nie jest prawda. Statystyki pokazują, że najwięcej obrażeń śmiertelnych pochodzi z tępo mięsistych urazów klatki, szyi i narządów. Dokładnie tam, gdzie airbag robi największą robotę, ale mit jest prostszy, łatwiejszy i wygodniejszy do akceptacji niż medycyna i dane. Najtrudniejsza waluta, czas reakcji. Na motorze liczy się czas. Reakcja człowieka jest wolna. Setki sekund, czasami dziesiąte. Airbag reaguje w milisekundach i tu jest największa ironia. Technologia wreszcie dogoniła problem, ale człowiek jeszcze nie dogonił technologii. Nie mentalnie, nie kulturowo, nie zakupowo. Motocykl często jest szybszy niż jego właściciel, a prawda jest taka, że tu naprawdę pewnie nie chodzi o pieniądze. Każdy by sobie odłożył te pieniądze na airbaga, tylko jego kultura jest za mała, nie jest cool, nie jest cały czas promowana i tu leży największy problem. I tutaj dochodzimy do najdziwniejszego elementu tej całej historii, bo nawet motocykliści, którzy zaliczyli swoje dzwony, często nie wracają z myślą, kurczę, może powinienem mieć airbag. I wiesz, co jest najciekawsze? Ja sam po swoim wypadku też o tym nie myślałem. Nie dlatego, że uważałem, że to jest głupie, nie dlatego, że nie wierzyłem w technologię, tylko dlatego, że po prostu wypadło mi to z głowy. Przeszło obok, jakby to był element w ogóle nie ze świata motocyklisty, bo nikt z moich znajomych motocyklistów nigdy nie zadał mi pytania, a nie myślałeś o airbagu? Zamiast tego słyszysz, jaki kask, jaki kurtka, jaki motocykl, jakie manetki, jaki kostium. O airbagu cisza. Cała rozmowa kręci się wokół stylu, dźwięku i tego, co widać, a airbag jest czymś, czego nie widać i tu właśnie leży problem. Bo prawda jest taka, że każdy motocyklista o airbagu słyszał, ale każdy motocyklista go wyparł. Nie dlatego, że jest głupi, tylko dlatego, że środowisko tego nie wzmacnia. Bo kultura motocyklowa to kultura wolności, nie kultura bezpieczeństwa. I dopóki nikt o tym nie mówi, dopóki airbag nie stanie się tak normalny jak kask, dopóki na parkingu nie padnie pytanie, gdzie masz airbaga, to wtedy będzie to technologia istniejąca tylko na torze i w sklepach, ale nie na ulicy.
Może za pięć, może za dziesięć lat to się zmieni. Może kiedyś zobaczymy airbagi jako element standardowy. A może życie znów zrobi swoją robotę i dopiero seria doświadczeń, wypadków, historii i rozmów sprawi, że temat wróci na powierzchnię. Ale jeśli ten film zrobi jedną rzecz, jeśli sprawi, że chociaż jedna osoba powie: kurczę, może to ma sens, to jest dużo, bo najgorszą rzeczą, jaką może się stać z tematem bezpieczeństwa, nie jest hejt, jest cisza i dopóki o airbagach nikt nie mówi, nikt nie będzie ich nosił. I na sam koniec muszę coś od siebie dodać. Chciałbym podziękować każdemu z Was, kto tu jest, za każdą subskrypcję. Naprawdę, mamy już pierwszą setkę i dla mnie to jest ogromna rzecz. Dziękuję za każdy like, za każdy komentarz, bo dzięki temu wiem, dla kogo to robię i widzę, że ktoś po drugiej stronie faktycznie słucha i reaguje. Odbiór jest naprawdę mega. Serio, dziękuję i szacun. I jeszcze jedno, wbijajcie na Discorda, nie możecie tam zabraknąć. Wrzucajcie tam swoje ostatnie trasy, zdjęcia, motocykle, pochwalcie się maszyną i historią. To miejsce nie jest po to, żeby ktoś był lepszy, tylko po to, żebyśmy gadali, wymieniali się doświadczeniami i budowali coś swojego. Pozdrawiam, Totalizator Życia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.